Środek lata, wakacje to czas wypoczynku, dobra pogoda, Jezioro Zegrzyńskie. Wszystko to sprawia, że powiat legionowski jest atrakcyjnym miejscem również do wypoczynku. Ale oczywiście zależy nam, aby ten wypoczynek odbywał się w warunkach jak najbardziej bezpiecznych. Stąd też instytucje odpowiedzialne za to bezpieczeństwo podejmują szereg działań, by to bezpieczeństwo zapewnić, a powiat legionowski w tych działaniach ich wspiera.
Mamy połowę sezonu letniego i wakacyjnego poza sobą. Niestety cały czas obserwujemy bardzo złe i bardzo nieodpowiedzialne zachowania nad wodą. Na temat alkoholu mówimy wszyscy i prosimy, żeby nie łączyć wypoczynku nad wodą z alkoholem i ze spożywaniem alkoholu, ale również apelujemy o to, aby zajmować się w sposób odpowiedzialny dziećmi, żeby z nimi wchodzić do wody, żeby trzymać je za rękę podczas pobytu w wodzie. Pamiętajmy, że jeżeli będziemy blisko innych dzieci, też również możemy na nie zwrócić uwagę. Dzieci, które nie miały szczęścia wejść ze swoimi opiekunami do wody i ewentualnie zareagować, gdyby się coś działo. Jeśli chodzi o Jezioro Zegrzyńskie, mamy do czynienia bardzo często z różnego rodzaju zdarzeniami związanymi z rowerami wodnymi, z kajakami. Pamiętajmy, że przy wypożyczeniu takiego sprzętu należy zwrócić uwagę na jego stan techniczny, a przede wszystkim na stan i odpowiednią jakość kamizelki ratunkowej. No i bardzo ważne jest to, aby była ona ubrana na siebie, a nie żebyśmy na niej siedzieli.
Funkcjonariusze Komisariatu Rzecznego na co dzień patrolują wody Jeziora Zegrzyńskiego. Apelujemy o rozwagę i rozsądek podczas korzystania z uroków Jeziora Zegrzyńskiego. Czy kąpiemy się nad brzegami, czy korzystamy z rowerków wodnych, kajaków, czy uprawiamy żeglarstwo, zawsze powinniśmy myśleć o naszym bezpieczeństwie. Kategorycznie unikajmy łączenia spożywania alkoholu z odpoczynkiem nad wodą. Alkohol to zły doradca. Najczęściej mamy do czynienia właśnie z osobami pod wpływem alkoholu, które wchodzą do wody, kąpią się czy pływają motorówkami lub skuterami. Policjanci rzeczni mają w dyspozycji przenośne alkomaty, dlatego mogą kontrolować zarówno sterników, jak i osoby przepływające, kąpiące się na plażach strzeżonych.